Ją y, skaczącą na skakance.
Mhm.
Znajdź mi tam sytuację, co to, co to było.
Wiesz co, tutaj jak ona skakała na tej skakance, to też y, jakby tutaj czułam y, odcięcie takie, to co wcześniej rozmawiałyśmy, że sprawdzałyśmy, czy to odcięcie od emocji, odczucia, to tutaj już tak i ona jest tutaj jakby, mm, poczekaj, ile ona tutaj może mieć, tak, ja wiem, z sześć siedem lat może?
No.
I tutaj już takie, mhm, i tutaj jakby już jest to takie, y, tak jakby, y, wiesz jak ja to, y, wiesz jak to wygląda?
Czyli po tej drugiej.
Ona po prostu skacze i nią nic nie interesuje. Ona sobie liczy, jakby była w takim transie po prostu, tak?
O. Tak, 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 też to zobaczyłam, że ta skakanka tworzy taką bańkę jakby, dlatego na cały czas na niej skacze, bo tam jest bezpieczna.
Tak. Mhm, tak ją widzę. Mhm.
Hmm?
I tutaj jest tak, tutaj jest takie odcięcie już. Mhm. Mój taki, tworzenie sobie tak jakby wewnętrznego takiego, y, swojego świata bezpiecznego.
Tak. Okej, weź tam ją zatrzymaj.
Wiesz co, ona mówi, że ona nie ten, ona nie chce przestać, ona nie może przestawać skakać, ona ma skakać cały czas.
Zobacz, czy tam właśnie jestem w transie.
Tylko, wiesz co, tylko tutaj czuję się bezpiecznie. Tylko wtedy jak skaczę, czuję się bezpiecznie.
Poproszę jeszcze raz, żeby przestała.
Mm. Mhm. Wiesz co, stoi i się patrzy na mnie. Mhm.
Zapytaj się, jak się czuje.
Wiesz co, mówi, że jest zmęczona.
A czemu jesteś zmęczona?
Mhm.
Tym skakaniem?
Mm-mm. Wiesz co, ona mówi, że jest zmęczona, y, zmęczona krzykiem i zmęczona, y, też płakaniem i łzami.
A czemu płaczesz?
Bo mi smutno. Mm.
Płaczę, jestem zmęczona płaczem, jestem zmęczona krzykiem.
Mhm.
Yy, szczerze, muszę znaleźć bezpieczne miejsce, muszę znaleźć swój azyl.
Mhm. W ogóle jestem zdana sama na siebie.
Yy, Zapytaj się, że a jak jest zdana sama na siebie, to jak się wtedy czuje?
Y, źle, ale bezpiecznie.
Źle, ale co znaczy, że źle?
Y, że źle, poczekaj. Mm. Chodzi o to, że, y, Chciałabym mieć jakby towarzystwo, tak? Chciałabym być z kimś. W ogóle tutaj jakby idzie, chciałabym w ogóle misia, nie wiem skąd misia, chciałabym mieć misia, ale, ale, mm, ale wiem, że jak tutaj jestem sama, to jestem najbezpieczniejsza.
Hmm? Okej, zobacz to. Generalnie brakuje mi jakiejś tam osoby na życie, ale z drugiej strony jak to wszystko tak ma wyglądać, to ja już wolę skupić się na pracy.
Mhm. Mhm.
Zobacz to, mam już dosyć.
Wiesz co, mam już dosyć, nie mam sił. Mam już dosyć ciągnąć to.
Zobacz, to jest jakiś schemat, że sobie to wybieram.
Wiesz co, teraz jak powiedziałaś o wyborze, to tutaj jest jakby wybieram y, spokój równa się samotność. O, tutaj to jest jeszcze.
Ym, czyli jak jestem samotna, to mam spokój.
Jeżeli chcesz mieć spokój, to, to masz być samotną. To chcesz, to musisz być w samotności.
Samotna.
Mhm. Wtedy jesteś bezpieczna, wtedy nikt nie jest w stanie ci, y, ci nic zrobić.
Mhm. Coś mi... Czekaj, bo tego nie rozumiem. A, muszę walczyć. Coś mi zsyła walkę, że muszę walczyć.
Wiesz co, tutaj idzie, że walczę sama ze sobą.
Hmm.
Tak jakby walczę ze sobą, żeby, żeby znaleźć na to wszystko siłę, ale i tak to do niczego nie prowadzi.
Hmm. A zobacz właśnie, jak to się ma do tego, że zobacz, nadal mimo tych wszystkich porażek mam ochotę to robić, bo chciałabym kogoś poznać na życie, bo życie w dwójkę jest fajne, ale po prostu te trzy lata strasznie dały mi w kość. To jest ta walka.
Mm.
Mimo wszystko chciałabym spokój mieć, tak z doświadczenia przez tych trzech lat chciałabym jednak mieć spokój i ciszę, no ale z drugiej strony fajnie jest żyć w dwójkę.
Wiesz co, teraz jeszcze idzie y, lepszy, lepszy taki partner niż żaden.
Hmm.
Jeszcze tutaj coś takiego.
Lepiej na chwilę niż wcale. W przeciągu tych trzech lat to miałam jakieś osiem takich dwóch, trzytygodniowych relacji. Czyli takie byle co, byle by było, to jest lepsze niż nic.
Mhm.
Okay.
Wiesz co, jeszcze teraz przyszło w ogóle, y, że chcę, żeby ktoś, y, teraz, y, chcę, żeby ktoś zalepił tą dziurę.
Dziurę, dziurę, jaką dziurę? Znajdź mi tą dziurę.
Mhm.
Co to za zapchaj dziura ma być?
Mhm. Tutaj wiesz co, idzie, y, tak bardzo potrzebuję miłości.
O, właśnie przyszła tęsknota właśnie za miłością, no.
Mhm. Taka duża tęsknota za miłością, taką czystą miłością. Mhm.
Znajdź mi to właśnie, tak, że potrzebuję miłości, tęsknię za miłością. A zresztą jeszcze, że muszę być w związku, żeby, żeby być szczęśliwą, to muszę być w związku. Obojętnie z kim, oby ktoś był. Że do szczęścia potrzebuję drugiej osoby. Że sama, że sama to co? Jak jestem sama, to co? Weź mi to znajdź.
Mhm.
Jest fajnie, ale...
Wiesz co, tutaj teraz idzie, jestem zła, jak jestem sama, bo ja zawsze jakby byłam sama. Yy, i tutaj jest taka, taki, takie, to jest podszyte taką złością, że nie lubię być sama, znowu idzie. Czyli, yy, mm, czyli takie, to jest takie, takie mieszanie się, bo z jednej strony jest ten strach, tak, przed miłością, yy, a z drugiej strony tak, taka złość też, tak na to, że byłam sama, no to teraz już nie chcę, tak, i z tej złości już chcę kogoś znaleźć, chcę, żeby ktoś był, tak bardzo chcę, żeby był, żeby już też, wiesz, nieważne, nieważne kto, nieważne jaki, ale, ale byle zapchał tą dziurę, tą, ten brak, tą pustkę, ten taki, taki krzyk o to, krzyczę wręcz, bym powiedziała, tutaj jest, krzyczę o miłość.
Tak, to ta walka właśnie. No, byle zapchał tą dziurę, tak jak powiedziałaś na początku.
Niech mi ktoś pokaże. O, w ogóle teraz idzie, niech mi ktoś pokaże, że jest, co jestem wa-, że ile jestem warta.
A, czyli ona potrzebuje kogoś, okej, rozumiem, żeby teraz ktoś musi jej pokazać tam, ile jest warta, czyli sama sobie tego nie umie pokazać zawsze przez pryzmat tej drugiej osoby, tak? Jakby ona się odbija w czyichś oczach, wtedy widzi tam swoją wartość w ten sposób.
Potrzebuję, tak, potrzebuję kogoś, żeby widzieć swoją wartość. I tu jest wręcz, niech ktoś mi, niech ktoś mi to pokaże.
Mhm.
Niech ktoś mi to udowodni.
Rzucaj, rzucaj.
Mhm.
I zobacz, czy to też się przekłada na to jej, że ona nie może otworzyć właśnie, tej, żeby przejść na tą własną działalność już na sto procent, czy to też się w tym pokazuje?
Bo ona właśnie mówi, że jak każdą relację odchorowuje jeszcze w pracy później.
Mhm. Wiesz co, tu jest tak jakby też, y, taki, y, taka samoochrona też przed tym, bo skoro, skoro
No tak, tak, to jest właśnie ta sprzeczność, że bardzo chce, ale z drugiej strony miłość boli, więc trzeba się przed nią kryć, nie? I to jest właśnie to jest ta, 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 ta jej walka i ona nie może jedno z drugim ułożyć. Bo też potrzebuje drugiej osoby, żeby tą pewność siebie jakby zobaczyć, tak?
Mhm. Mhm. Tutaj w ogóle idzie, że nie chcę, y, tutaj z, te, z tą, z tą działalnością, że nie chcę jakby tej działalności powiększać, nie chcę robić przestrzeni dla, dla tej, dla nieudanych miłości jakby, tak? Tutaj jakby, mm, nie wiem jak to, y, nie wiem czy to rozumiesz, Edziu.
Tak, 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 bo, bo to tak jak ja mówiłam, że ona właśnie, że przekłada to też na swoją na pracę, jakby się odwzorowanie też tego wszystkiego.
Mhm.
Czyli tak jakby miłość i praca to jest na jeden do jednego.
Mhm. Tak, tak, dokładnie, dokładnie. Mhm.
Że dopóki nie znajdę szczęścia w miłości, to nie będę mogła zacząć swojej działalności, ponieważ mając kogoś, to on mi pokaże, ile ja jestem warta i jak ktoś mi pokaże, ile jestem warta, to wtedy będę mogła otworzyć tą swoją działalność, bo będę już wtedy mia- tą pewność miała.
Mhm, tak, będę miała tak jak nadmuchanie w skrzydła.
O, ja.
Mhm.
Mhm.
Potrzebuję, potrzebuję, żeby ktoś mi nadmuchał w skrzydła, o. Mhm. Miłość u skrzydla w ogóle jeszcze, o.
Okej, idźmy do tego pierwszego punktu. Tam, gdzie ona była na tym pierwszym planie.
Chodzi ci w tym lesie, Edziu?
Mhm, tak, mówiłaś, że teraz ona już jest na polanie, tak?
Mhm, tak, tak, tak. Już siedzi sobie dalej tam.
Kwiat.
Mhm. Jakiś motylek lata, że jest taki w ogóle, taki spokój panuje. Mhm.
Okej, dobra. Ja bym chciała, żebyś teraz postawiła jeszcze przed nią lustro.
Mhm.
Duże, wielkie lustro, tak żeby ona siebie teraz zobaczyła całą.
Mhm.
Ja bym chciała, żeby ona powiedziała coś do tego lustra. Do odbicia w tym lustrze. Żeby powiedziała do siebie.
Mhm.
Chciałabym dzisiaj Ciebie przeprosić z całego serca, że nie w pełni akceptuję Ciebie taką, jaką jesteś. Że oceniam Cię stale. Że czasami brakuje mi wiary w Ciebie. Jesteś dla mnie najważniejszą osobą w życiu. Jesteś wystarczająca taka, jaką jesteś. Bardzo Cię kocham. Niech ona zobaczy tą swoją moc, tą swoje odbicie w, w lustrze, jak ten przepływ cały w niej idzie. Niech ona zobaczy tą, ten ogień w sercu.
Wiesz co, chwilowo to jest, to było też emocjonalne bardzo dla niej, do tego stopnia, że się popłakała i sobie kucnęła, żeby się, wiesz, żeby się y, uspokoić. Mhm.
Jak ją tam widzisz?
Wiesz co, wstała teraz y, i jakby tarła łzy mm, i się tak delikatnie uśmiecha sama do siebie.
Super.